Hej, hej ludzie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest już kolejny piąty, tak, nie, sorry, czwarty odcinek z gry Zack Zero. No i ruszamy dalej, już powiedzmy, że jesteśmy w jakimś statku kosmicznym, można tak powiedzieć. No i fajnie, lecimy dalej. Wow, nasi, ojej, co ja robię, nasi przeciwnicy, nowi przeciwnicy mają teraz zbroję, znaczy nie nowi, tylko po prostu zbroje ponakładane mają i już <laughs> wydają się być trudniejsi, nie no, żartuję. O, jak dostałem. Wow, tylko dwa serduszka mam, no dobrze, trzeba pozbierać. Okej, no już full HP, fajnie. Okej, lecimy dalej. <laughs> Cały czas lecimy dalej, wow, jakie fajne. No dobrze, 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 dawaj, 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 dawaj. Wow, zamknięte drzwi. Jak ja mam to zrobić? Aha! No. Takie sprytne, popatrzcie, nieźle. No i fajnie, drzwi zostały otworzone. Może tę skrzynkę zniszczę, zawsze tam troszeczkę tego życia się przyda. Właśnie tak. Wow, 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 ale fajny. <laughs> Malutkie takie robociki. Wow, ale strzelać potrafią. No dobrze. Ajajajajaj, proszę bardzo. Dobrze, że z każdego potwora leci życie. <laughs> Ojej, jej, Dobrze. Dwóch tam stoi. Biegnę w lewo, ginę. Biegnę w prawo, też dostaję. No weź to... Okej, jedno padło, więc mam nadzieję, że zaraz drugie też będzie po nim. Okej, mam nawet jednego serduszka nie mam, mam jakieś pół serduszka. Coś w tym stylu. No okej, ale raczej tą maszynę pokonam. Okej, udało się właśnie. Dobrze, teraz tylko tutaj pewnie uważać na te potwory właśnie, tak? No i życie... Ale ty maluchu, szybko bierz te życie, bierz życie. Dobrze. Okej, nieźle, stamtąd wybiegają, dobrze. Okej, te maluszki na jednego strzała padają. Dobrze, bierz te życie i Okej, już mam sporo tego życia, więc jest fajnie, już nie ma się co bać. <laughs> Właśnie tak, no chodź, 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 co tam sobie stoisz, co? Chodź. Niech se stoi, a ja idę dalej. <laughs> Właśnie tak, o tu mamy skrzynki, czyli kolejne życie, cały czas życie nam dają. Fajnie. Wow, jakie fajne pomieszczenie. Mamy iść na górę, tak? Tak. A, myślałem, że to potwory. Aha, tutaj te karaluchy biegają. Takie powiedzmy. No dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj. Aj, nie tutaj, <laughs> nie to nacisnąłem.
Okej, to może właśnie... O, jeszcze. Jeszcze raz, jeszcze raz. Właśnie tak. Te wszystkie klejnociki pozbieram. <laughs> Musiałem tego jednego ominąć. Okej, jest. Dobrze, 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 dobrze. Pięknie. Chociaż, chodź, chodź, chodź. Okej, wszystko zdobyte, więc możemy... Wszystko na razie zdobyte, więc możemy iść dalej. To się idzie w prawo, tak? Ojej, no popatrzcie, w prawo. Ale okej, mniejsza z tym. Nowy taki bosik, wow. Mocny, pewnie od tyłu musimy go bić, a więc spoko. Wow, połowa HP mu padła. Więc łatwy jest dosyć. Ajaj, za daleko odskoczył, więc go nie pokonałem, ale już się z nim żegnamy. Właśnie tak, więc lecimy znowu dalej. <laughs> Sektor B, patrzcie. Okej. Poziom 9 mamy. Dobrze, skąd te roboty? Aż dostałem. Dawaj, dawaj. Okej. Skąd te roboty wybiegły teraz? Nie wiem. Mniejsza z tym. Okej. No dobrze, tu się drzwi zamknęły jak widzę, a więc mamy tutaj wajchę, to najpierw ich zniszczymy. Łatwe te potwory, powiem wam. Właśnie tak, jeszcze tu sobie weźmiemy jakieś życie. O właśnie, dużo życia nawet. Dokładnie. No i okej, idziemy tam tą wajchę, chyba jeszcze takie małe robociki tam stoją. A tu na dole to tam niech se stoją. <laughs> No i okej, pewnie drzwi się otworzą. A, patrzcie, do dołu mamy iść, a więc... Nie takie łatwe. Nie tak od razu znaczy. No dobrze. To da się podchodzić? Da się. Aha, takie sprytne. <laughs> No dobrze, nie wiedziałem. Okej. To pójdę właśnie z tej strony. Albo nie, pójdę z tamtej strony. O, pa, chwila. Skocz! No. Dobrze, dobrze, czekaj, czekaj! Ehem. <laughs> Po co ja tutaj? Nie wiem za bardzo, dobrze. Aha, takie sprytne. No dobrze. Jakoś by się tego uniknąć przydało, prawda? A, to pewnie tu poleci, mam skoczyć pomiędzy. Dokładnie tak. Nie takie trudne. <laughs> Chyba że zaraz dostanę, ale udało się bez problemu. Aha, i tu mamy wajchę, która pewnie otworzy te główne drzwi. Albo i nie.
Okej, jeszcze jak widać nie za bardzo. Może użyję ziemi. O właśnie. No fajnie. O, proszę bardzo. No i okej, chyba to były te główne drzwi, jak się nie mylę. Raczej tak. Aha, muszę poczekać jeszcze raz. Okej, no to idziemy tam, gdzie iść mamy. Ojejej! Nie o to mi chodziło. Za szybko chciałem to zrobić, okej. <laughs> No cóż. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie! O, jakie szczęście. <laughs> Okej. No i fajnie. Jesteśmy już prawie na samej górze. O właśnie, no i lecimy dalej. Wow, oje! Ja cię. Ale monetek, tu mamy takie trampoliny, dobrze, tylko właśnie te potwory by się przydało poniszczyć. I wszystkie oczywiście zdobyć klejnociki. O właśnie, jest. Chodź, chodź, gdzie on jest? Aha, tam biega. Musiałem dostać, nie wierzę. No ale oczywiście. Dobrze, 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 dawaj, dawaj szybko. Okej, przynajmniej pokonaliśmy tego gościa, a więc fajnie. No i idę dalej. Właśnie tak, mam tylko serduszko i pół, a więc nie za dużo. Ale mam nadzieję, że tutaj nazbieramy. Chyba jakiś trudniejszy się pojawi, ale jak widać nie za bardzo. No dobrze. Życie nie wypadło, jak tak można? Aha. Aha. Aha, <laughs> takie. No okej, coś musimy tutaj wykombinować. Tutaj za tą wajchę pociągnę, może coś będzie. Co się tam dzieje? Pewnie jakieś potwory przyjdą lub coś w tym stylu. I mamy 10. poziom, a więc fajnie. Aha, to mogę teraz pociągnąć. Dokładnie. O, tutaj, tutaj, tutaj. No i dajmy to może tam w prawo, najlepiej chyba byłoby. Nawet chyba tutaj trzeba. Dokładnie tak, a więc fajnie. Powiedzmy, że pójdę na prawo, może tutaj też coś znajdziemy. Aha, takie coś. Gdzie? Mhm. Aha, może ja muszę tak cały czas to robić. I tu cały czas będzie mi ten klocek właśnie wielki przyjeżdżał. Dokładnie tak, więc spoko. No dobrze, dobrze, dobrze. Powoli to zrobimy. Czy ja muszę od nowa go tam położyć, czy nie? Chyba nie. Chyba tu mi się świeci. Muszę od nowa? Serio?
Ale patrzcie, tutaj się jedno świeci. Okej, niech to sobie tutaj stoi. Właśnie tak. A ja idę po kolejny kawałek. Chyba że nie ma już, ale pewnie są. O właśnie, już leci do nas zapewne. Czy nie? <laughs> No jakby nie. Dwa się świecą. A gdzie jest ostatni? Tu na dół mogę spaść? O, patrzcie, jak fajnie, nie przegrałem. Jak miło. Okej, tutaj też by mi się jakieś coś przydało. Raczej tak tego nie zrobię, chyba że... Czemu nie leciał? <laughs> Czemu nie leciał? Chyba że tego jeszcze potwora zostawię w spokoju. To też może jakoś mi się uda. O, patrzcie, dwa stoją. A więc o to chodzi, więc niepotrzebnie wtedy tego potworka pokonałem. Dobrze, że teraz normalnie tutaj przyleciał. Więc nie mogę go bić. Właśnie tak. Okej, to niech on sobie tam stoi. <laughs> Nie rzuci, rzuci się na mnie na pewno. Ale mniejsza z tym, niech sobie tutaj <laughs> stoi i nic nie robi. O, patrzcie, jaki miły. Zostaw mnie! Zostaw, a nie trafił, <laughs> haha. Okej, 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 teraz pouciekać. Chodź tutaj na lewo troszeczkę. No, okej, stoi, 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 stoi. Dobrze, haha. No i świetnie. Aż, no to nie wiem, nie mam pojęcia, czy go zostawić, czy nie. Jak mnie tu będzie mocno bił, to go zniszczę, ale na razie niech sobie będzie. Chyba nie jest on mi potrzebny, dokładnie tak, więc zniszczę go. No, nie jest mi potrzebny, więc spoko. Dobrze, a więc giń, kolego. <laughs> Jeszcze tu wezmę troszeczkę życia, jak jest. Jest, oczywiście, że jest. Dobrze, teraz tutaj wskoczyć. O, fajnie, nie zapada się nic, a więc jest dobrze. No i pięknie, jesteśmy dalej. Może wezmę sobie ogień. Ogień. O, właśnie te karaluchy poniszczę. Dojdzie? Dojdzie. Pięknie. Ajajaj, jeszcze kilka jest. By się przydało, żeby je tak wszystkie pokonać naraz. <laughs> No okej, powiedzmy, że polecę dalej. Tylko nie wiem, czy to na dobre wyjdzie, czy będzie źle. Okej, jeszcze tam zostawiłem jednego właśnie <laughs> klejnocika, to się wróciłem. Dobrze, dobrze. Okej, jest fajnie. Musiałem tutaj spaść. No i co, nie wrócę się na górę, tak?
Nie no, raczej się wrócę, dokładnie. Wow, wow, czekajcie. O, oj, dawaj, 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 do góry, do góry, do góry. Dobrze, powolutku, nie ma się co śpieszyć. I się wszystko uda. Okej, teraz w lewo na akurat. Fajnie, może czemu ja tych potworów nie biję? Wow, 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 nie zapadaj się. A to chyba się nawet nie zapada, okej, tutaj lecą kolce, tak? Tak. Okej, no znikajcie. Wow. Dobrze, fajnie, udało się. No weź strzel! Okej, unik, pięknie. Pięknie, jeszcze jeden, fajnie, padli. Dobrze. Okej, fajnie, fajnie, już chyba zbliżamy się powoli gdzieś tak do końca lub coś w tym stylu. Nie wiem, ale już mamy, nie idziemy w prawo, tylko chyba tam pójdziemy do środka. Zobaczymy. Okej, na razie muszę ich wszystkich poniszczyć, tutaj dużo leży życia. I przy okazji chyba expa. Dawaj! Okej. Wow, no i pojawił się tu taki kolejny mini bossik. Dobrze, dobrze, dobrze. Łatwo, on jest bardzo dosyć. Ajajaj, nie dosięgnie. Uniknął mojego strzału. Ma większą przestrzeń, więc jest troszeczkę mocniejszy, więc da mu troszeczkę podbiec. I teraz go wystarczy zniszczyć. Okej, to pouciekam chwilę, przeskoczę. I proszę bardzo. <laughs> Szkoda, że się go zepchać nie da. Ale to tam. Okej, pokonany, pięknie. Aha, no i chyba jednak idziemy w prawo. Dokładnie tak. Ojej, jej, co ja zrobiłem? <laughs> Czemu nie mogę tędy przejść? A, mam pomysł. Dawaj, poczekam. Dobrze, nie ma się co śpieszyć. No ale może to też trochę szybciej lecieć też. Okej. <laughs> Pięknie, zdążyłem w ostatnim momencie. <laughs> O, takie sprytne. Okej, no i chyba skończyliśmy te pułapki. No dobrze. Jeszcze żadnego skarbu nie znalazłem, żadnego ukrytego, nic ukrytego nie znalazłem. Okej, udało się uniknąć, fajnie. Oni strzelają tylko w jednym kierunku, tak? Tak. Chyba ich właśnie zniszczyć nie mogę, tego robota znaczy. Okej, coś mi się przycięło. No dobrze, jest dobrze. Okej, właśnie tak, mogłem od razu wziąć te monetki, znaczy no, te rzeczy tutaj. Zawsze troszeczkę expa i życia dadzą. No i dobrze, lecimy na górę.
Tak, dawaj, dawaj. Wow, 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 szybko, szybko, szybko. <laughs> Takie sprytne, no dobrze. Trzeba patrzeć dosyć sporo, bo tutaj nie widzę, kiedy ten ogień zacznie lecieć. Właśnie tak, zdążyłem w ostatnim momencie. <laughs> Okej, no i fajnie, pójdźmy tutaj na lewo. Aha, nawet chyba musiałem tutaj iść. Wow, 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 nie, jak ja mam tego uniknąć? Jać! Patrz, nawet nie dostaję, jak mam to coś. Okej, nie wiem, czy to tutaj się idzie, czy tam na dół. Aha, tutaj poszedłem po znajdźkę. No dobrze, fajnie. Jedna jest, okej. Nie jest tak źle. No dobrze, tylko tutaj nie przegrać jeszcze, jak spadnę. O właśnie. Tak, poleciałem na dół. Okej, to muszę się znowu na górę wspinać. Tak? Czy tutaj? Powiedzmy, że pójdę na górę. Chyba na górę, tak. Ojej, no. Dawaj, dawaj. Nie o to mi chodziło. Okej, ale mam mało życia. Jacie. Dobrze. Nie, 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 stój, stój, właśnie tak. Tutaj też trzeba uważać, ja sobie poczekam chyba na ten lód, jechacie. Aha, jestem tutaj, jak miło. Poczekam. Właśnie tak, dawaj, dawaj. No troszeczkę szybciej może to lecieć. Okej, dawaj, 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 pięknie. Poczekam tutaj już sobie normalnie. Aha, tak to działa. Okej, udało się jakoś. Ej, tam <laughs> nic się mi nie stało takiego poważnego. Pięknie. Nie było takie trudne. No dobrze, tylko gdzie by teraz sobie tutaj pójść? Czy na dół? Chyba raczej nie. Aha, tu mamy troszeczkę klejnocików. I tajne przejść. I ukrytą rzecz, której raczej... Aha, może tutaj. O, mamy wajchę, patrzcie. Okej. Aha, spoko. No okej, nie jest takie trudne na razie. Nie! Aha, już myślałem, że będę musiał od nowa czy coś. Ale na szczęście nie. <laughs> Dobrze. I ogień. Aj, nie udało się. <laughs> Okej.
Działa, co nie? Aha, okej. Okej, czyli tak, otworzyły mi się drzwi. No i pięknie. A więc patrzcie, druga tajna ukryta rzecz znaleziona. I jeszcze tutaj masa jest skrzyneczek, więc je tak zniszczę. No i mamy 11 poziom, więc fajnie. <laughs> Udało mi się. No i dobrze, lecimy na górę. Tutaj na prawo mam, okej. Dobrze. Ojej, no nie. <laughs> Dobrze, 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 jest fajnie. Okej, tam widzę, że potworek już na mnie czeka, ale niech sobie czeka. <laughs> Aha, tam strzelają, więc nie za dobrze. Czyli na środek. Nie na środek. Aha, kucnąć wystarczyło. Nie, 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 nie. <laughs> Spadłem. <laughs> Znowu nie trafiłem. No. Ej, no tam nie chce mi doskoczyć. Aha, okej, doskoczył. No dobrze, udało się. Trzeba się z tego cieszyć. <laughs> Spokojnie, spokojnie. Właśnie tak, a więc fajnie, zdobyte wszystko. Wow, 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 patrzcie tutaj, co tutaj mamy. Dobrze, a więc może teraz. Biegnij, biegnij, biegnij. Nie, no nie, nie udało mi się <laughs> doskoczyć. Nie za dobrze. Chyba troszeczkę za późno, ale spróbujmy. Uda się. Okej, udało się, fajnie. Tutaj mamy kolejne to. Wow, więc jest dosyć ciężko jak na razie. Chociaż nie, to nie jest takie wcale... Ojej, czekaj, czekaj! Jest! W ostatnim Wow, jakie szczęście miałem teraz. No szybko spadajcie stąd. Okej, okej, okej. Na górze, na górę! No i fajnie. Tutaj już tego na razie nie widać. Dokładnie tak. A więc dobrze. Muszę do góry skakać, tylko oczywiście chcę pozdobywać sobie te jeszcze klejnociki. Okej, mam przynajmniej wszystko zdobyte, więc teraz mogę sobie spokojnie... Mogę się teraz spokojnie na górę udać, bez pośpiechu żadnego. Dobrze, jeszcze tylko jeden. Okej, no i fajnie. Długi poziom dosyć, ale co tam. Okej, tutaj widzę, że jest tylko ogień. Pójdę na lewo, zobaczyć, co my tutaj mamy. Chyba tylko skrzynki, dokładnie tak. A może po prawej coś siedzi ukrytego? Nie, tam tylko klejnociki. No dobrze. A jeszcze nie wziąłem na dodatek <laughs> wszystkich. Okej, to działa w ten sposób, czyli mogę sobie tutaj wskoczyć. Dobrze.
Pójść na prawo. Dawaj, dawaj, szybko. Nie o to mi chodzi. Okej, no i teraz wskoczyć na górę. No właśnie tak. Fajnie. <laughs> Wow, czemu tak się zrobiło? No dobrze, widzę, że muszę tutaj szybko dosyć... Wow, czemu tak wolno to robię? Ojej, no nie! <laughs> Nie wierzę. <laughs> Jeszcze na dodatek tego nie ma. Okej, teraz szybko. Dobrze. Chyba tak było trzeba zrobić, tak mi się wydaje. Zawsze jakaś tam spora przewaga dzięki temu była. Okej, tutaj nie... Dawaj, dawaj, właśnie tak. Okej, no i chyba uciekłem. Dokładnie. No. Okej. Właśnie tak, no i dobrze. Długi ten poziom jest, naprawdę długi poziom, jakbyśmy przez cały ten statek szli. Może idziemy. Okej, co my tu mamy? Aha, przejście dalej, drzwi się otworzyła, więc spoko. <laughs> Dobrze. <laughs> Ale fajny, nie ma co, fajny jest ten poziom naprawdę też. Dobrze. Okej. Wow, sobie tak idę spokojnie, bez potworów już są. Dobrze, atakuj! No, musiałem być pierwszy. <laughs> Dobrze, dobrze, ajajaj, te małe skubańce tutaj. Jeszcze strzelają we mnie, o ja cię. Okej, trzeba wziąć te życie. Dobrze. Okej, <laughs> haha. A nie są oni trudni. Okej, powiedzmy, że idę dalej. Jak nie otworzy się to... O, otworzyło się. To chciałem powiedzieć, wrócę się i pewnie jeszcze kogoś pokonam. Ale spoko, mamy chyba bossa, wow, jaki fajny. A jak się zwiesz, panie? Nie powiedzieli mi. Okej, widać, że nie jest wcale taki trudny. Ale trzeba uważać na niego. No właśnie. Ahaha, taki jest sprytny. No dobrze. Nie jest taki trudny, a pewnie... A jeszcze przegram, więc będę sobie spokojniej go bił. Nie mogłem uciec na prawo, patrzcie. Okej, dawaj, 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 troszeczkę ucieknę, właśnie tak. Jeszcze tak raz lub dwa i będzie po nim. Jeszcze raz. A nie, udało się, a więc fajnie. Żegnam cię. <laughs> Ale życia! Wow, pięknie.
No i co? <laughs> Idziemy dalej. Pewnie koniec misji już będzie, dokładnie tak. A więc fajnie, poziom wykonany, zdobyłem 2 na 3 te znajdźki. Ile mamy tych gemów, klejnocików? Ile? Full pewnie, na pewno nie. A może 10 zabrakło. No dobrze. 24 minuty dobiłem ten poziom. Okej, to jeszcze zobaczmy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy tutaj? Wow, i tak mamy przejść cały świat? No chyba tak, to będzie jeszcze trochę tych odcinków. Zobaczymy. A w tym momencie się za chwilę z wami żegnam. Jeszcze zobaczymy, jak będzie wyglądał początek tej misji. No, tak sobie patrzę, ile przeszedłem przez ten cały odcinek na tej mapie. Chyba tutaj tą całą część tego statku po lewej. Znaczy no. Tą całą część poza tą pustynią. Chyba coś w tym stylu. Okej, zobaczmy. Aha, jestem w takim miejscu, fajnie. No dobrze, w tym momencie się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!